Dzisiaj gramy jakąś grę o... Oby. Jeszcze nie wiem, o co chodzi, ale... Puzzle? O! Co to jest? Co to? Co? Co? E. E. Co? No co? Nie. Co? O co chodzi w tej grze? Ja nie wiem, o co mam jakiś parkour. A nie, to nie jest parkour, to chyba tutaj chyba jest. No. I o co chodzi w tej grze? Co klikam? O, o. Okej. Okay. Ej! Nie to tak klikam. Aha, czyli jak na przykład spadnę, no to... No na przykład, nie wiem. Co to? Ej! Przewin! Przewin! No stop! O, klikam to. Oj, to dobre. E, ja przewinę? A, to nas cofa od początku. Okej. Nie wiem, gdzie mam iść, ale uszykuję. Dobra. Tak. Co to jest? Nie! To... E, ta gra jest... Oby jest bardzo fajna, widzowie. O! Co jest? O, jak laguje się. Okej. Okay. A, i mamy bloczki. Okej. Co to ma być? Co to ma być? Nie. Nie, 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 nie. Nie! Coś mi wyskoczyło. Co tak tego do... Hej. No tak. A! Spokojnie. Bo mamy już dziewięć procent zrobione, tylko oby. Hej! No, no, hej! Nie! Jezus. Gdzie tutaj mamy? Ja nie byłem, dobra. To. I... Kurde, teraz ja nie wiem, ile ja mam. Jak... Nie chcę subskrypt. Okej. Teraz tutaj mamy bloczek. O, szybkość! Mogę to? Nie, nie mogę. Przewin... Okej. Okay. Fajna ta gra jest. Fajna oby. Coś. U? Mogę? To? Nie! Cofnij się. Nie!
E, to jest po prostu... Tutaj mamy. Ej. E, nie! Nie! O, myślę, że na końcu będziemy. Chyba idziemy. Jedziemy, jedziemy tu. Nie, nie, nie. Nie, nie to! Nie to! O. Tyt, tyt. Teraz to gramy. Znaczy, teraz to. O, mogę to? Nie, nie. Dobra. Teraz co mamy? Co ja mam robić? O, tutaj. O, tak. Tutaj mamy bombę. Mam bombę. Patrzcie, widzowie. Okej. Mamy bombę. Dobra, teraz. O. O! Dobra, więcej. Bum, bum, bum. Bum. Co to jest? No. Mogę zrobić chwilę? Nie, nie. Ale mam lagi. Przepraszam, widzowie, no ale mam lagi. Okej. To jest to chyba, nie? Jezu, co tu się dzieje? Co ja mam robić? Tyle? U? Nie wiem, czy tak miałem robić, ale to są... Przeskoczyłem to. Jej. Dobra, przeskoczę. Dobra. Hmm. Dobra, teraz... O! Teraz... No. Gadaj, no a mogę tak po prostu chwilę? Nie. A. Ej, oj, dobra. Dajesz, dajesz. Tutaj, nie? Dobra. I skakujemy i jesteśmy. Dalej. dwadzieścia dwa procent. Przyjdziemy to, widzowie. Pewno tutaj mamy. O, to muszę to... Nie. Nie! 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 No nie, no, co się stało? Nie. Co taką mam lagi, no co tu się dzieje? No co tu się... Tu? Dobra, jesteśmy. Okej, tu, tu. Tu. Jakoś... Nie!
Nie umiem. Co się dzieje, widzowie? Nie, nie! Okej, idziemy. Up, up, up. Ej, no co to ma być? Dobra, up. Czemu ja jestem takim nubem? Ej, no. Już spokój! To ja nie umiem tego przejść po prostu. To jest takie proste. Okej. Opa! No. Dajesz. Mam cię. Teraz co? Wow! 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 Już. Tutaj mamy sprężynkę. Dawaj. Gravity. Nie wiem, o co chodzi. O, zobaczymy chyba gravity, nie? Tak. E. O! Nie. Co jest, widzę? Nie. Aha, nie mogę tego przejść. Nie! A, tu jest! Nie, nie. Tu. Nie, nie dałem rady! Jeszcze raz. Jestem głupi, no! Sobie. Mam free skip? Free. Free. Nie mogę! Dobra. Chwila. Widzowie, jestem głupi. No tutaj powinienem. No ja jestem taki głupi, no. No nie. To nie mogę. Podskakujemy. Podskakujemy. Dobra. Okej, teraz. Nie! No co ja robię? Ej! O! Okej. Okej. Okay. Mam to. Chodź tu. Co ja, nie wiem, czy ja, czy ja to dobrze robię. Ale... Ech, udało się. To dobrze to ja zrobiłem? Chwila. O! Już? Stop! Stój, stój. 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 Up.
Nie. O! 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 Dobra. Widzowie, teraz tu mamy. Tu. Mamy. I... Uhu. Dobra, puść tego się. Teraz mamy takie coś. Ej, nie! To! Nie to! Nie! Mamy. Bo teraz mamy bomby. Dobra, bomby masz. Uh. Dobra, to zrobimy. To nie. O, te, coś tam było. O. Okej. Teraz. Pum. Bum. Okej. Teraz musimy... Co tu mamy zrobić? Hmm. O. Skoczę. Aha. Mogę tak. O! Dobra, jedziemy! Uh! To jest niewidzialne? A! Ja, wróćmy się. Nie, dobra. Okej. Może teraz tu. A, dobra, rozumiem. Tu, tu. Dobra, teraz ten jeden jest trudny. Jak? Ech. O! Tutaj mamy size? Pokaż. Co tam jest? Ale co? Ale można jakoś to wejść. Chwila. Bo... Aha, jak chcę skipnąć, to przecież ten mały tu, no ale nie mam. Czy? To widzę sus? Among Us? Okej. O, nie. Okej, wróćmy się. Teraz. Teraz, teraz. Teraz! Okej. Mamy... To jest Among Us czy jakaś fasola? Eh. Mogę to po prostu tak przejść? Oczywiście, że mogę. Dobra. To nie. Ej, nie! Co ja robię? O. Okej, wskakujemy. Wskakujemy. Tu, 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 tu.
I dajemy. I udało się nam. Dobra. Mamy już... E, bomba? Jak to bomba? O. Okej, mamy, dzięki. I co? Dobra. O nie, to się nie, to nie. Wróć się. Wróć się. No to jest się kaktuska. I... Dobra, udało się. Użyłam cheatów. Nie wiem, tak powinno być, ale jeszcze długa droga, widzowie. No nie, no co to ma być? O, okej. Okay. Ja mam ciepką. Ui, okej. Skakujemy, skakujemy. E. To, to, trollolol. Nie, nie, nie. Dobra. Jeszcze wracam się. Może mogę to... Masz. Nie mogę. Zrobię tak. Ej, no. Ech. No, zrobione. Teraz coś jeszcze robimy. O, dwa D teraz robimy. O nie, to będzie chyba gorzej. Nie gadaj. Co? E. No. Ja mam się wracać czy nie, bo ja nie wiem. Widzowie. O. Nie, nie, nie. To kulka. Pokaż. O. Okej. Nie wiem, czy, czy tak powinno być, ale zrobiłem, tak? Teraz zrobiłem. No nie, no znowu. Dobra, idziemy. O! Widzowie, co to ma być? Widzowie. Mm. O. Okej. Zyk. Nie mogę tak. O, robimy tak. Teraz wróćmy się do normalności. Okej. Teraz róbmy to. Ale to trzeba już myśleć. Okej. Tu mamy już więcej rzeczy, no ale to będzie już w następnym odcinku. No i żegnam wszystkich i pa!